Siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj wylosujemy sobie postacie, jakimi będziemy grać właśnie na duo. Jestem oczywiście z Hardcorem i będziemy właśnie losować, jakimi postaciami zagramy. I jeszcze na początku, jeżeli taki odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo 6000 subów brakuje do 50 tysięcy, więc no jeszcze trochę, ale mam nadzieję, że się uda to wbić. Także subskrybujcie, a ja już przechodzę do losowania, jakimi postaciami będziemy grać. Okej, jak widzicie, mam tu takie koło, można powiedzieć fortuny, i tutaj właśnie będziemy losować, jaką postacią będziemy grać. Najpierw losuję dla Hardcora, oczywiście są tutaj wszystkie postacie, więc lecimy z pierwszą postacią, zobaczymy, co tam Hardcore'owi się wylosuje i mamy Daryla, czyli Hardcore zagra Darylem, a ja zagram już i będzie to Nita, a ja zagram Nitą, więc wybieramy i będziemy za chwilę zaczynać. Już mamy wybrane postacie, które wylosowaliśmy, więc lecimy z pierwszą gierką. Mapa wygląda tak, więc będzie ciekawie. No nie mamy nic, żadnego, bo nie mamy, więc będzie ciekawie, tak jak już mówiłem, więc lecimy z pierwszą grą. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam prawie tam chyba 825 mam na Nicie, więc no 800 pucharów i grać bez bo może być ciężko, ale no mam nadzieję, że się uda, chociaż ja jeden mecz wygrać, albo chociaż właśnie wylosujemy jakieś fajne postacie na tą mapę. Zobaczymy. Pierwszy mecz nam już wyszukało, no trochę musieliśmy poczekać. O, jeszcze się Brawl TV trafiło. Zrespiliśmy się w lewym górnym, mam nadzieję, że uda się zebrać te dwa power cubesy. Dobra, jeden zebrany. O, to jest jeszcze mapa z meteorytami, więc no trochę lepiej dla nas, bo wiadomo, porozwala mapę, będzie lepiej dla nas po prostu. Ale myślę, że na środek na pewno nie ma co iść. Na pewno będzie to tak, jak już widzicie, dużo sproutów, jeden już nas goni. Okej, tu jest Penny Bo. Pierwszy team, który widzimy bez sprouta. Okej, no trzeba tego sprouta zabić, bo ja już tutaj jestem na low, <laughs> chyba będę musiał wejść w środek. Ajajaj, trochę się tutaj boję na tym środku chodzić, bo już sobie tam będzie ładował z tą Penny. Ulty, okej, zniszczę im totem. Jeżeli bym miał miśka, czułbym się o wiele bezpieczniej, no ale niestety nie mam. I tak naprawdę sobie teraz będziemy chodzili na tym środku, mam nadzieję, że tutaj nikogo nie ma. Teraz, jeżeli tutaj na tym środku nie ma nikogo, a wygląda na to, że nie ma, musimy pilnować, chociaż właśnie, żeby tu nikt nie wszedł, chociaż po prawej stronie już tutaj Bo siedzi z Penny, okej, dokładnie, już trzeba ich jakoś stąd wyrzucić, wiadomo, oni nas widzą, więc nie ma sensu jakieś chowanie się czy coś. Ja jeszcze tutaj pójdę, tylko zabiję, to może Penny uda się. Okej, zabita, bo też obity dosyć mocno, więc myślę, że możemy już na nich siąść. Okej, rzucam sobie, Hardcore tam niestety wpadł miny, ja też wpadłem, gadżetuję, okej, zabity, mamy 3 teamy zostały. Jest nieźle, tutaj pode mną są miny, więc muszę uważać. I tutaj jest Bo z Tikiem.
Właśnie, ładują sobie. A i niestety ten Bo mnie zabił. No i teraz głowa Tika poleciała. Okej, Hardcore podjechał tego Bo, 12 per cubesów. Został tylko Tik, mamy jeszcze 5 sekund i będę właśnie na mapie. Może uda się tego Tika zabić. Bo myślę, póki tego Bo nie ma i też myślę, że będzie najłatwiej. Gdzie jest tutaj ten team? Przecież oni tu byli. Aha, oni tutaj kampią i niestety te miny, o których mówiłem, właśnie w nie wpadłem. Mam nadzieję, że ten Sprout nam pomoże i właśnie będzie drugie miejsce. No takim team compem dosyć ciekawie. Okej, ta Bibi pada, no dobra, no myślałem, że ten team z Tikiem padnie, ale dobra, no i mamy nawet wygrany mecz. Całkiem nieźle, nawet się tego nie spodziewałem, plus 7. Okej, no w sumie tam się pomyliłem, bo powiedziałem, że mam 825, a mam 800, teraz 82. Więc pierwszy mecz mamy zaliczony, jeszcze zobaczymy sobie, kto to właśnie był. Aha, ten Tik to był VCR, dobra. Jest takie spotkanie. Więc teraz przechodzę do losowania drugiej postaci, jaką będziemy grali. Okej, losujemy drugi raz. Mam nadzieję, że tym razem też się tak poszczęści. Zobaczymy, co tym razem. I mamy dla Hardcora Brocka, było blisko, żeby był Dynamike. Dla Hardcora mamy Brocka, tutaj niestety tak wygląda, bo Dynamike ma dosyć długą nazwę, więc niestety tak wygląda, że pokazuje na Dynamike'a, ale wyżej mamy napisane, że Brock. Więc dla Hardcora będzie Brock, a dla mnie będzie... Co dla mnie będzie? Penny. Już myślałem, że znowu Daryl, że tym razem ja Darylem zagram. Dobra, wybieram Penny, już Hardcore tam wybrał Brocka. Czekajcie, gdzie jest Penny? I mam też nadzieję, że... Zgubiłem... A, tu jest Penny, dobra. Mam nadzieję, że pójdzie też tak dobrze jak w poprzednim meczu, bo w poprzednim meczu nawet pierwsze miejsce się udało zająć takim team compem. Drugi mecz właśnie zaczynamy i znowu ten sam res. Okej, jeden Power Cubes mamy. Hardcore od razu tam zgadżetował. Fajnie by było sobie naładować tego ulta Penny. Okej, Dynamike biegnie za nami i znowu różowi za nami. W poprzednim meczu też Sprout był właśnie z drużyny różowych. No, może akurat też się uda wygrać jak w poprzednim meczu. Teraz myślę, że nie ma sensu ryzykować wchodzić na środek, bo nie wiadomo, czy tam ktoś jest. Co prawda w poprzednim meczu sporo zaryzykowaliśmy, ale się udało na szczęście. Okej, ten Crow dostał raz, ja też niestety fajnie by było naładować ulta Penny, albo chociaż żeby te meteoryty porozwalały właśnie tą mapę. Okej, właśnie tu jest Bo. Czekajcie, dostanę... Oj, wow, tutaj ten Bo do Hardcora podszedł, Hardcore go zabił, tylko teraz trzeba uważać właśnie na Crowa. Czy Hardcore to przeżyje? Nie, ten Crow chyba będzie skakał na nas. Nie, dobra, jeszcze Hardcore zabił tego Crowa. Dwóch killi zrobił, więc nieźle. No, niepotrzebnie za nami szedł. To było pewne właśnie, że to się tak skończy, że ich zabijemy. Cztery teamy zostały, nie wiadomo, czy ktoś jest na środku. Idę po prostu tak o, przed siebie. Tutaj miny jeszcze Ten Bo rzucił, dokładnie, okej, zabity. Jeszcze rzucam tureta, jeszcze dwie miny są, ale Bo udał się zabić, niestety nie zbierzemy tych Power Cubesów z niego, ale ważne, że zabity, no i kolejna mina, ktoś tutaj u góry jest, aha, to Bull. Ten Bull jest z Dynamike'iem, myślę, że możemy na tego Bulla sfokusować, żeby go zabić. Okej, dostaję od nas jeszcze od tureta, jeszcze ten Dynamike gdzieś tutaj siedzi. Aha, <laughs> dobra, on tam w lewym dolnym rogu, górnym rogu sobie siedzi. Tylko żeby go nikt nie zabił, no niestety, ja go zabiłem. Czwarte miejsce sobie zajęli. Okej, no tak jak mówiłem, ten turet też nam sporo pomaga. Sprout pada i już mamy duo. Kolejna runda, w której wyjdziemy na plus. Ja sobie zgadżetuję, jeżeli ta Jackie podejdzie. Okej, ten Bo ma 4 Power Cubesy, myślę, że możemy na niego właśnie się sfokusować. Tak, padł i teraz pada Jackie i oczywiście pada druga wygrana takim team compem bez Bo. Jest naprawdę dobrze, plus 7 kolejne i to jeszcze na pucharach 800, bo jeżeli to by było niżej, no to można by było tam, że nie musi być, no, bo ale no na 800 raczej nie spotyka się jakichś, powiedzmy, botów, ale jednak się udało drugi raz i idę właśnie losować, jakimi postaciami tym razem zagramy. Dobra, losuję, jakimi postaciami tym razem zagramy. I uwaga, Hardcore bierze El Primo. Tak, Hardcore bierze El Primo, a ja wezmę, może jakaś w końcu legenda się trafi czy coś. Jest, no i a ja biorę Mortisa, no to tu będzie akurat ciekawie, więc zobaczymy, jak wyjdzie. Okej, także tak jak widzieliście, ja biorę Mortisa, Hardcore bierze Primo. No ja mam 750 na Mortisie, ale Hardcore ma na Primo 825. Tutaj już będzie ciekawiej, bo jednak nie ukrywam, Mortisem nie umiem grać. Mam nadzieję, że Hardcore tutaj wykeruje, no ale zobaczymy. Trzecia gra się zaczyna, tym razem inny res, to może być ciężej. Po prawej stronie teraz się zreszliśmy, ja od razu lecę tutaj. Okej, no i mamy tutaj 3 Power Cubesy. Mam nadzieję, że nikt nie przyjdzie tutaj tego zabrać. No i co? I zbieram, mamy 4. Zobaczymy w ogóle, jak tym Mortisem wyjdzie. Gram drugim Star Powerem. Mam nadzieję, że będzie jakiś Tick albo Dynamike. Może uda mi się chociaż Dynamike'a zabić. Wow, dobra, Hardcore no właśnie niestety wpadł w tą Shelly. Myślę, że nie ma sensu chodzić na środku. Okej, ważne, że już piątego miejsca nie będziemy mieli. Można podjechać, spróbować przynajmniej tego Rico zabić. Okej, udało się, zbieram. Ja muszę się cofnąć. Nie wiem, czy padnę. Chyba raczej padnę, niestety padam. I Hardcore musi teraz się chować za tymi, żeby ten Crow go nie trafił. Okej, Hardcore ma 8 power cubesów, więc nieźle. No chociaż tutaj na tego Rico Mortisa, Rico Crowa będzie problem. No Hardcore tutaj trochę obrywa. Ja nie będę podjeżdżał tego Crowa, bo na pewno ma gadżety, a na gadżetach go w życiu nie zabiję.
Więc no niestety musimy uciekać przed nimi. Oj, jeszcze Sprout. I jeszcze nas zablokowali, no zobaczcie, co się teraz stało. Sprout nas zablokował, no i to nie mogło już. Tutaj nie mieliśmy gdzie uciec. Ajajaj, niestety, no czwarte miejsce, minus 7. Ale to by było zbyt piękne, jeżeli byśmy wygrali wszystkie mecze. Także minus 7 niestety w tym meczu, no zablokowali nas. Też no postacie nie najlepsze. Ja już przechodzę do losowania i zobaczymy. Mam nadzieję, że teraz się dobry team comp trafi i że uda się wygrać. Zobaczymy, co tym razem wylosuję. Dobra, no to co? Losuję i wypada Rosa. Okej, dla Hardcora jest Rosa, a dla mnie będzie... Uwaga, uwaga, dla mnie będzie Tick. Okej, no nie jest najgorzej. Myślę, że ten team comp nie jest właśnie najgorszy i widzimy się już w grze. Okej, wybieram już Ticka i polecimy właśnie z gierką. Gdzie jest Tick? Tutaj. Myślę, że wezmę sobie leczenie, Hardcore ma Rosę i lecimy. Teraz nie musieliśmy za długo czekać i znowu inny resp, tym razem na dole. I zobaczymy, jak w tej grze pójdzie. Tak jak już mówiłem, ten team comp nie jest najgorszy. Oczywiście najlepszy też nie jest, ale myślę, że powinno być lepiej niż Mortisem i Primo. Chociaż team comp mamy ok, tak już z Power Cubesami jest problem, bo nie ma tutaj nic. Ok, Hardcore tam dojeżdża tą Sandy, czy da radę? Ok, pomogłem mu tam trochę, tylko żeby teraz udało mu się uciec. Wow, tu była Shelly jeszcze. Dobra, ja też... Oj, jakiś słaby gadżet. <laughs> Dobra, zepsułem ten gadżet, ale udało się przeżyć. W ogóle zaskoczyła mnie właśnie ta Shelly. Myślałem, że ona gdzieś tam będzie, ale nie wiedziałem, że ona będzie przed hardcorem. Okej, tam jest Shelly i Pam. Okej, ta Pam chyba jakieś tu lagi ma czy coś. A nie, dobra, już się obudziła. Już tam ucieka. Mam głowę załadowaną, trzeba uważać też na tą Shelly, żeby nie było problemu. Rzucam tą głowę i jest, Shelly dostała, teraz tylko wystarczy Pam zabić, Hardcore sobie użył ulta. No i mamy jeden team z głowy, 4 teamy zostały. Ja mam 4 Power Cubesy, Hardcore ma 2, bo niestety padł. Okej, no i teraz co? Wystarczy skanować środek, żeby nikt tutaj nie podszedł. Mogę sobie nawet tutaj wejść. Chociaż to i tak już będzie dosyć ryzykowne. Będę zrzucał cały czas tutaj na to przejście, żeby nikt po prostu mi nie przeszedł. Okej, no to tyle byłoby z tych krzaków, bo już je właśnie rozwaliło. Mam nadzieję, że tam jakieś teamy popadają. Okej, Colta widzę. Widzę Sprouta. Okej, Colt tam dostał. Oj, bo będzie podchodził. Oni mają jeden, ale i tak lepiej na nich uważać. O, tutaj ładny dojazd. Jackie zabiła dwóch. Więc kolejny team z głowy. Ja wrzucam sobie głowę w krzaki i niestety ten Bo widzi ją. Czy da radę? Zdążył, zdążył. Niestety zdążył ją rozwalić i chyba ta Sandy idzie na nas. Jackie, tak, niestety. Chyba... Nie, dobra. No i tutaj niestety trzecie miejsce. Chociaż... Czekajcie. Nie, niestety ten Sprout zabił Sandy. Gdyby ta Sandy zabiła Sprouta, byłoby drugie miejsce, ale niestety -1, więc no nie jest najgorzej. Najgorszy mecz jak do tej pory był z tym Mortisem. Ja przechodzę do kolejnego losowania.
Dobra, losujemy już ostatni raz postać dla Hardcora i będzie to 8-bit. No ciekawie, ciekawie, 8-bit dla Hardcora, a dla mnie będzie... Uwaga, uwaga, dla mnie będzie Rosa. Może Rosą nie będę grał, bo Hardcore już grał, a nie chcę też, żeby te postacie się powtarzały, więc wylosuję jeszcze raz i będzie to Gene. Okej, no nieźle, zagramy sobie Gene'em. No, Hardcore już sobie tam 8-bita wybrał, ja biorę Gene'a. No i jazda, ostatni mecz. Mam nadzieję, że będzie wygrany. Zaczynamy ostatni mecz. Już chyba trzeci raz w tym odcinku respimy się po prawej stronie. Trzeba lecieć i zabijać innych, bo w środek raczej nie ma co się ładować tam. Oj, niestety. I Hardcore dostanie, nie zdąży uciec. Ten Crow jest Barleyem, który idzie od góry. Mam nadzieję, że uda nam się to przeżyć. Okej, jeszcze trochę mi do ulta brakuje i myślę, że będę mógł kogoś przyciągnąć. Tylko najpierw się będzie wiadomo, trzeba wyleczyć. Okej, Hardcore tutaj próbuje. Okej, czy go wyleczę? Niestety nie wyleczę, ale on ma drugie HP, więc życie, więc ściągam. Okej, zabity Crow. Barley też padł, więc jest git. Ja mam 6, Hardcore ma 4. No nie, ten Crow chyba myślał, że Hardcore nie ma tego drugiego życia. 4 teamy zostały, trzeba uważać i tak dalej. Jeszcze mi... Okej, no i mam już ulta, mogę sobie kogoś spróbować przyciągnąć. Bo to nie jest pewne, że przyciągnę, no ale wiecie, zawsze warto spróbować. Czy tu ktoś jest? Nie. Tutaj na szczęście nikogo nie ma. Hardcore mocno dostaje tutaj od Sprouta, nie wiem, z kim on jest i nie chcę ściągać w ciemno, bo wyciągnę jeszcze jakąś Shelly i będzie problem. Więc dlatego wolę nie robić czegoś takiego. Okej, dziwny ult ze strony tego, outtime, okej, ściągnięty. Niestety te sprouty nas cały czas obijają, 4 zostało, 3 teamy zostały. Ten Sprout zaczął do nas rzucać, no i rzuca tak cały czas. Hardcore już tutaj raczej nie przeżyje, bo dwa sprouty się na nim skupiły. I sekunda, niestety, nie zrespiłem się, nie zdążyłem, ale mamy trzecie miejsce, nie jest najgorzej, niestety ten Sprout zaczął nas atakować, no i skończył z nami, że tak powiem. Więc myślę, że to było na tyle w tym odcinku. Jeżeli taki odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka. Siema!